Cześć, ja jestem Kuba, dzisiaj pokażę zawodników, których niestety nie zobaczymy w FIFA dwadzieścia dwa. I jak zwykle mam dla was wyzwanie pięć łapek w górę w ciągu godziny od dodania tego filmu równa się z kolejnym odcinkiem już jutro została łapek w górę, pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy czterdzieści łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. I zapraszam was na mój serwer Discord, do którego link oczywiście macie potem w komentarzu, a także pokazuję wam pięciu ostatnich subskrybentów na moim kanale, więc jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw suba, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem, którego nie zobaczymy w FIFA dwadzieścia dwa w tym odcinku, jest Douglas Costa, którego nie zobaczyłem między innymi przez to, że piłkarz ten z Juventusu Turyn przyszedł do Ligi Brazylijskiej, do klubu Grêmio Porto Alegre. Jest to klub, no oczywiście, którego nie ma w FIFA, bo większości klubów po prostu w Ultimate Team nie ma, jeżeli chodzi o Ligę Brazylijską. No bardzo szkoda, gdyż karta to zawsze na początek była grywalna, dlatego wiemy, że piłkarz miał bardzo fajne gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi i ta karta zazwyczaj no po prostu dawała radę. Ale piłkarz ten dopiero na FIFA dwadzieścia trzy, z tego co widzę, powinien wrócić do Yy, oczywiście do rozgrywki w FIFA, ponieważ ty wróci on z Juventusu, bo jest to tylko wypożyczenie roczne, no ale jak to będzie, zobaczymy. Bardzo możliwe, że piłkarz ten może już w swojej ojczyźnie po prostu zostać. A co o takim braku zawodnika sądzicie wy? Napiszcie w komentarzu. I następnym zawodnikiem jest Wayne Rooney, czyli wielka legenda piłki nożnej i oczywiście tutaj powód, dlaczego nie zobaczymy tego zawodnika, jest bardzo prosty, a wynika to z tego, że piłkarz został po prostu trenerem. Jeszcze w tym sezonie piłkarz był właśnie grającym trenerem klubu Derby County, a teraz po prostu postanowił zostać już po prostu trenerem, zakończył karierę, no także wiemy, że Rooney jest już wiekowym zawodnikiem, no i tak to po prostu wygląda. No i bardzo szkoda, że tego piłkarza nie zobaczyłem, bo jak to już wam po prostu mówię, jest taka legenda naprawdę, no piłki nożnej. I dopiero pewnie następną kartą tego zawodnika, jaką zobaczymy w FIFA, będzie jego karta ikony, która pewno będzie bardzo grywalna. No i Wayne'a Rooney'a także jako zawodnika już w FIFA dwadzieścia dwa nie zobaczymy. Teraz przechodzimy do Onany, którego także nie zobaczymy w FIFA dwadzieścia dwa, aczkolwiek jest to bardzo możliwe, że zobaczymy go po prostu od y, zimowej aktualizacji składu w FIFA dwadzieścia dwa w Ultimate Team, ponieważ piłkarz wiemy, że dostał zawieszenie za branie dopingu i to zawieszenie kończy się czwartego listopada tego roku, więc to pewnie piłkarze, jak to powiedziałem, jakoś w lutym albo tak dalej zobaczymy w Ultimate Team. I także bardzo możliwe jest to, że wychowanka F C Barcelony zobaczymy już w innym klubie w następnej FIFA, gdyż dużo mówi się o tym, że piłkarz trzeba przejść do Ligi Francuskiej, no i co? Tyle tylko w sumie o tym zawodniku więcej można powiedzieć. No i bardzo szkoda tego zawieszenia, bo wiemy, że Onana między innymi w tym dobrym sezonie Ajaxu, kiedy byli oni w półfinale Ligi Mistrzów, radził sobie naprawdę bardzo dobrze. I przechodzimy do kolejnej legendy piłki nożnej w tym odcinku, a tym razem jest to Gianluigi Buffon. I tego piłkarza także nie zobaczymy w FIFA dwadzieścia dwa przez to, że piłkarz ten wszedł do Parmy, która gra w drugiej lidze włoskiej, a wiemy, że drugiej ligi włoskiej w FIFA Ultimate Team nie ma. No i bardzo szkoda, gdyż to jest kolejna taka legenda, a także wiem, że wielu graczy na pewno chce, żeby ta liga druga włoska między innymi na różnych trybów FIFA była w tej grze, no ale wiemy jak jest jej, jest bardzo możliwe, że ta liga powróci, bo kiedy ja to nagrywam, jest dopiero początek lipca, więc wszystko jest możliwe, no ale to wszystko oczywiście się dowiemy pewno w przeciągu tych wakacji, które teraz są. No i szkoda także, że Buffona prawdopodobnie nie zobaczymy, tutaj jest taki najmniejszy procent, bo możliwe, żeby ta liga była, no ale na ten moment, kiedy to nagrywam, ligi drugiej włoskiej w FIFA nie ma. I teraz przechodzimy do Polaka w tym odcinku, którego też nie zobaczymy w FIFA dwadzieścia dwa, a jest to Łukasz Piszczek, który koniec końców zakończył swoją karierę w Borussii Dortmund i przeszedł do swojego klubu, czyli L K S Gorzałkowice Zdrój. No jest to Jest to klub, który rozgrywa swoje mecze o co trzeciej lidze polskiej, no więc nie oszukujmy się, no tej ligi prawdopodobnie nigdy nie zobaczymy już w historii FIFA. No i co? No i też szkoda, bo jednak Piszczek to taka legenda, ale wiemy, że ta jego karta przez ostatnie lata zbyt grywalna nie była, no ale mimo wszystko szkoda i bardzo możliwe, że też kiedyś Piszczka zobaczymy jako ikona w FIFA, ale jest to, no kiedyś wam o tym już mówiłem, więc możecie się cofnąć do kilka odcinków wcześniej, jak właśnie mówiłem, czemu Piszczek mógłby dostać kartę ikony, no i Piszczka w FIFA dwadzieścia dwa także nie zobaczymy. No i teraz przechodzimy do Eriksena, czyli do bardzo smutnej historii, która zapisała się na początku Euro dwa tysiące dwudziestego. Wiemy, że zawał serca tego zawodnika, no nie patrząc skreślił po części jego karierę, cały czas są robione badania, czy będzie można temu zawodnikowi jeszcze kiedyś pozwolić grać w piłkę, jeżeli byłby mu po prostu założony rozrusznik serca. No ale jak to będzie, zobaczymy. Natomiast myślę, że kiedy byłby ten rozrusznik założony, to i tak piłkarz będzie miał jakieś, nie wiem, może jeden, dwa sezony pauzy. Tak samo jak było w przypadku Casillasa, który także po zawale serca, no chyba nie grał już w ogóle z tego co pamiętam. No i bardzo szkoda, bo Eriksen to jest także taki jeden z najlepszych, myślę, w ostatnich latach środkowy pomocnik ofensywny. No i bardzo trzymam kciuki, żeby oczywiście wszystko się udało i żeby piłkarz ten mógł jeszcze kiedyś zagrać na boisku, bo wiemy, że naprawdę jest to bardzo duży talent. A czy według was jeszcze zobaczymy kiedyś Eriksena na boiskach największych lig na świecie? Piszcie oczywiście w komentarzu. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Już tak nie zapomnijcie dać łapki w górę pod tym filmem, jak to mówiłem, została łapek w górę, pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy trzydzieści łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku i słyszymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Do usłyszenia, cześć!